Taki aktor był Charlie Sheen. Chyba jeszcze nawet gra w jakichś filmach. Obejrzałem na Netflixie dokument o nim i e, w ogóle warto obejrzeć, polecam, bo miałem taką refleksję po nim, dosyć ciekawą. Ludzie mówią o wolności i bardzo często wspominają wolność to pieniądze, czyli jak masz pieniądze, to de facto kupujesz sobie tą wolność, bo wtedy pojawiają się samochody, trochę luksusu, wyjazdy, możesz opłacić usługi. Te usługi dają ci wolność, bo masz nianki, bo masz sprzątaczki, bo masz pomoc w domu, pomoc na zewnątrz, ktoś ci pakuje rzeczy, ktoś cię zawozi, transportuje samolotem do innego miejsca i tak dalej. To są te wolności. Ale prawda jest bardzo prosta i de facto ona pokrywa się z tym, jaką mam misję na kanale Kod Nawyków, bo bez dyscypliny nie ma tej wolności. Jesteś tak naprawdę więźniem, jak nie masz tej dyscypliny. Jesteś więźniem, bo może nie w celi, ale jesteś w więzieniu własnych nawyków. Mocno brzmi. Jeśli nie kontrolujesz swoich myśli, jeśli nie kontrolujesz swoich emocji, jeśli nie panujesz nad działaniem, to nie ty kierujesz swoim życiem. Robią to twoje impulsy. Czytaj nawyki, które nabyłeś. Teraz dyscyplina to wolność. Wolność to nie miliony na koncie, które miał ten aktor Charlie Sheen, któremu te właśnie pieniądze nie pomogły, bo dzięki nim, że je zarabiał, dzięki temu, że z łatwością dostawał te pieniądze za rolę, dzięki temu, że te role niechcący do niego dobrze trafiły, on znalazł się w klatce, która go zniszczyła. Bo gdyby wytworzył dyscyplinę i zarobił te pieniądze, prawdopodobnie mógłby przeżyć ten czas trochę inaczej. Dziś jest aktorem, który ma H I V, dziś jest aktorem, który stracił e, dwie rodziny, bo miał dwie, dwie żony. Jego dzieci prawdopodobnie są zniekształcone poprzez to, co się wydarzyło. I teraz nie oceniam tego człowieka. Uważam, że przeszedł wspaniałą drogę, bo pokazuje to wszystko w filmie, pokazuje, jak popełnił błędy, jak my mamy ich nie popełniać, jak te nawyki go zniszczyły, jak ten hedonizm go zniszczył, właśnie poprzez to, że te pieniądze, które wydawały mu się tym celem, które zostały osiągnięte, go zniszczyły. Więc kocham go jako człowieka. Uważam, że tego typu sytuacje na całym świecie są po to, by dawać świadectwa innym.
Dlatego moja konkluzja. Dyscyplina to wolność. Wolność to nie miliony na koncie, które miał Charlie Sheen. Wolność to robienie tego, co trzeba, nawet kiedy ci się nie chce. Wolność to umieć powiedzieć nie swojej słabości i umieć ją nazwać. Mam problem, nie robię tego. Bo jeżeli się napiję, to wiem, że wyjdę na dwór. Wiem, że się spotkam ze znajomymi i wiem, że wrócę o czwartej. Jeżeli się spotkam wieczorem i nie wypiję, wrócę wcześniej. Konsekwencją tego jest poranek. Poranek z rodziną, na trzeźwo, niewyspany, bez pomocy dla żony, przy dzieciach, bądź dyscyplina, wybieram powrót, wysypiam się, pomagam rano. Dwie drogi, jedna dyscyplina, jedna decyzja. Wolność to wybór drogi, którą wszyscy z nas mają. Konsekwentne działanie i dzień po dniu. My ludzie myślimy, że dyscyplina jest trudna. No nie. Trudny jest żal. Trudna jest słabość. Dyscyplina jest zwykłym wyjściem z chaosu. Ty możesz ją zbudować, ja mogę ją zbudować, albo możemy zostać więźniami własnych nawyków, własnego hedonizmu, własnych słabości. Nasz wybór, twój wybór.